Gdy do Jezusa przyprowadzono kobietę, którą przyłapano na cudzołóstwie, próbowałem sobie wyobrazić, co ta kobieta musiała czuć, gdy została wyrwana tego aktu cudzołóstwa, zabrana, ciągnięta przez miasto i postawiona przed Jezusem, po to, żeby ją potępić, po to, żeby ją oskarżyć, po to, żeby znaleźć haka na Jezusa. Ale piękne są słowa, które Jezus mówi. Kto z was jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem. I ciekawe jest to, że w pewnym momencie Jezus zobaczył, że nie było tam już nikogo. I on mówi, gdzie są ci, którzy cię potępiają? Ciekawe jest to, że tam nie było już żadnych ludzi, bo wiedzieli, że nie są bez winy. Nie było nikogo, kto mógłby ją potępić. A tak pomyślałem, że tam była jedna rzecz, która mogła ją potępić. To mogło być jej własne serce, które tam zostało razem z nią. Nasze serce, które często jest największym oskarżycielem, które nas potępia i nam mówi, nie nadajesz się, nie możesz, zobacz, co zrobiłeś, dlaczego to, dlaczego tamto. Ale Jezus, wiedząc o tym wszystkim, widząc jej serce, wiedząc, co jest w jej sercu, widząc jej życie, to jak bardzo upadła, jak bardzo zgrzeszyła, Jezus do niej mówi te cudowne słowa. Ja cię nie potępiam. Idź i nie grzesz więcej. I tak pomyślałem sobie, czy naprawdę myślimy, że ta kobieta nigdy więcej już nie grzeszyła? Że już nigdy nie upadła? Że żyła doskonałym życiem bez grzechu? Powiem wam, śmiem wątpić. Bo ona była grzesznicą, była człowiekiem takim jak my, miała tą starą, grzeszną naturę. Tyle, że jej serce, które być może ją oskarżało w bardzo głośny sposób, to serce zostało przepełnione miłością i łaską, której doświadczyła od Jezusa. I nie musiała już wypełniać tego serca rzeczami, które robiła wcześniej, bo one, to serce było przepełnione już tą łaską i tą miłością. Chcę ci powiedzieć, że gdy przychodzisz do Boga ze skruszonym sercem, to nie znajdziesz tam potępienia, ale znajdziesz łaskę i miłość. Ale jak często my nie chcemy do Boga przychodzić, bo właśnie nasze serce tak głośno krzyczy, głośno nas potępia, oskarża. Mówi: nie, nie masz prawa tam przyjść, to nie jest miejsce dla ciebie.
Ale nie słuchajmy tego. Ci ludzie być może chcieli zrobić jej krzywdę, ale tak naprawdę wyrządzili jej ogromną przysługę, bo przyprowadzili ją do Jezusa. I chcę ci powiedzieć, bez względu na to, co mówi twoje serce, bez względu na to, co mówią ludzie wokoło, przyjdź do Jezusa, zbliż się do Niego. Przyjdź w pokorze, ze skruszonym sercem, a nie znajdziesz tam potępienia, ale znajdziesz łaskę, znajdziesz miłość, która wypełni twoje serce. I już nie będziesz musiał żyć takim życiem, które wiodłeś wcześniej. Bo ta miłość i ta łaska sprawi, że będziesz nią przepełniony. Zbliż się do Jezusa, a znajdziesz tam przebaczenie, które uwolni cię i będziesz mógł żyć wolnym życiem, w wolności, którą masz w Chrystusie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.